Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ola Czapiewska, jestem nauczycielką i szkoleniowcem metody Pilates, a w dzisiejszym odcinku jak czytać ciało swojego klienta, czyli 5 najważniejszych wskazówek, które powinien każdy nauczyciel Pilatesu poznać. Pierwsze, najważniejsze zdanie. Pamiętaj, aby nie myśleć o tym, czego chcesz uczyć, tylko gdzie chcesz patrzeć, w jaki obszar ciała, bo tam będzie kierunek rozwoju Twoich klientów. Więc sama obserwacja jest niezbędna, by móc te procesy treningowe prowadzić skutecznie, efektywnie. No i zadaj sobie takie pytanie, czy jak patrzysz na swojego klienta, to faktycznie widzisz? I żeby pomóc Tobie właśnie w tym aspekcie obserwacji, mam dla Ciebie 5 ważnych takich kwestii, punktów, które warto podczas techniki obserwacji zawrzeć. Pierwsza rzecz jest to postawa Twojego klienta zarówno w spoczynku, jak i w ruchu. Zdradzę Ci taki mały sekret, że obserwacja tak naprawdę odbywa się przez cały czas. Kiedy Twój klient już wchodzi do studia, tak naprawdę ten moment obserwacji się tutaj zaczyna. Co ja widzę? Często obserwuję i już na samym początku wiem, przez to, że zobaczę, w jaki sposób klient przyszedł do studia, w jakim kierunku będzie szła nasza sesja. Bo będę widzieć, w jakim nastroju przychodzi mój klient, czy jest wesoły, czy raczej spięty. Całe ciało będzie na ten temat mówić. Czy przychodzi do nas osoba, która jest zgarbiona, czy osoba, która jest wyprostowana i gotowa do działania. Czy tego dnia na przykład występują jakieś bólowe kwestie, czy może jakaś migrena, ból głowy ze względu na przykład na pogodę, która panuje na zewnątrz. To od razu się manifestuje w ciele. W jaki sposób ten klient wchodzi, czy bardzo energicznie, czy wolno, czy jak przychodzi, to wzdycha, czy ciężko siada, ciężko mu jest się przebrać. To są wszystkie takie kwestie, które dają naprawdę dużo informacji do tego, jaki charakter sesji będzie odpowiedni i najlepszy tego danego dnia dla Twojego klienta. Druga kwestia jest taka, że obserwujemy też takie ruchy funkcjonalne, czyli jak na przykład nasz klient się schyla po jakiejś rzeczy, jak zawiązuje buty, ściąga buty, w jaki sposób siada na reformer czy na Cadillac, to będzie nam mówiło o funkcjonalności ciała, więc również będziemy tutaj zbierać bardzo dużo informacji na ten temat. Jeżeli chodzi już o wejście w ćwiczenia, to z reguły, nie zawsze, ale bardzo często ja kładę klienta na początku na reformer do ćwiczenia footwork. Zresztą tutaj na kanale jest taki film na temat footwork, najlepszego według mnie ćwiczenia testowego. Podlinkuję ten odcinek tutaj w opisie, więc zapraszam do oglądania. No i to ćwiczenie właśnie daje nam szereg już też komunikatów na temat tego, co dzieje się w ciele, ponieważ kładziemy ciało naszego klienta w pewną ramę ograniczoną przez tą właśnie, przez obszar reformera, przez headrest, shoulder bloki, przez footbar, materac, na którym się znajduje. I robiąc pierwsze ćwiczenie bardzo funkcjonalne, ćwiczenie niejako takiego przysiadu jakby w leżeniu na plecach, gdzie widzimy różne tutaj elementy w naszym ciele. Widzimy, które taśmy są bardziej skrócone, czy nasze centrum pracuje, by utrzymać miednicę stabilnie i tak dalej, i tak dalej. Dostajemy właśnie bardzo dużo pierwszych takich podstawowych informacji. Drugą kwestią obserwacji jest obserwacja oddechu, wzorca oddechowego. To również już jakby z punktu wejścia do studia będziemy widzieć, w jaki sposób nasz klient oddycha, ale też kładąc klienta na początku, bo z reguły zaczynamy od pozycji leżących, zaczynamy kilkoma wdechami, kilkoma wydechami i już obserwujemy, jak jest z tym oddechem. Czy on w ogóle istnieje, czy jest przyblokowany, która z faz jest dłuższa, która jest krótsza. W jakim miejscu być może ten oddech jest płytki, a w jakim miejscu widać, że na przykład klatka piersiowa się unosi. Więc również jest to dla nas taka wskazówka do tego, czy być może nie zacznijmy od oddechu i od rozluźnienia w ogóle mięśni tych zewnętrznych na rzecz głębokiej mięśniówki. Trzecia kwestia, już tutaj bardziej w kontekście ruchu, czyli zaczynamy już sesję Pilatesu i prowadzimy ją zgodnie z zasadami klasycznymi i widzimy, jak ciało się porusza i widzimy pewne już kompensacje, czyli napięcia w miejscach czy używanie mięśni w takich ruchach biomechanicznych, w których nie powinny te mięśnie brać głównego udziału, więc będziemy obserwować kompensację w ciele. No i to będzie wskazówka do tego, że trzeba uruchomić najprawdopodobniej te osłabione struktury na rzecz rozluźnienia tych kompensacyjnych struktur, które się pojawiły podczas danego ruchu w danym ćwiczeniu. Przykładem takiej kompensacji będzie to, że chcemy uruchomić tylko i wyłącznie staw biodrowy, a widzimy ruch na przykład dolnego odcinka kręgosłupa, gdzie kość krzyżowa się zawija i odwija, a biodro jest w jakiś sposób sztywne. Czwarta kwestia to obserwujemy jakość ruchu, a nie jego kształt. Co mam na myśli, mówiąc o jakości ruchu? Czy jest on płynny, zintegrowany, miękki, czy raczej taki właśnie trochę kwadratowy, niezorganizowany w przestrzeni albo nieświadomy. Piąta wskazówka, reakcja naszego klienta na nasz cueing, czyli na nasze wskazówki słowne z reguły. No i tutaj, jeżeli właśnie tego danego dnia nasz klient będzie na przykład bardzo przebodźcowany, bądź będzie swoją głową w pracy, czy w jakichś innych obowiązkach czy rzeczach, które po prostu mu te myśli zajmują, no to będziemy wiedzieć, że trzeba by trochę zejść z ilości wskazówek, być może zastąpić nasze mówione wskazówki techniką hands-on, czyli dotykiem i bardziej tego dnia wspierać naszego klienta w ruchu, niż wymagać od niego wysoce intelektualnego wysiłku, który na Pilatesie wiemy, że ma miejsce, ale musimy właśnie tą obserwacją zobaczyć, czy ten dzień akurat będzie dla tego klienta możliwy do wejścia w tę intelektualną również kwestię, czy jednak lepiej jest pójść bardziej we flow, w ruch i sobie popłynąć. I podsumowując, bardzo często na szkoleniach bądź przed szkoleniami dostaję takie pytania od osób zainteresowanych kursami, czy ja na kursach, na szkoleniach uczę tego, jak dokładnie patrzeć, jak dokładnie widzieć, czy dokładnie mówię, w jakich miejscach muszą zachodzić zmiany, czy ja po prostu tego nauczę na 100% kursantów i studentów. No i <laughs> tutaj się pojawia taka pierwsza rzecz, że ta obserwacja nie jest czymś, czego nauczysz się od tak. To są lata doświadczenia i lata pracy z klientami oraz obserwowania ich. Także przygotuj się tutaj na dłuższy proces i oczywiście na szkoleniach, na kursach uczymy się, gdzie patrzeć. Są pewne takie protokoły, które można przedsięwziąć na początku, które ułatwią nam pracę. Również są takie miejsca w ciele, na przykład na których warto się skupić na początku, bo z reguły większość ludzi przez styl życia, przez to, że więcej przyjmujemy pozycji siedzących, czy przez jakiś charakter właśnie pracy, będą obciążać konkretne struktury w ciele, więc będziecie trafiać w pewien sposób tymi obserwacjami i dedykować będziecie dobrze ćwiczenia pod te konkretne potrzeby, tego się uczymy. Natomiast taka szersza obserwacja, o której tutaj mówiłam, to warto jest to w ogóle praktykować i tego się uczyć ze swoimi klientami. Może wypisać sobie tych 5 właśnie wskazówek, tych 5 takich kroków do obserwacji i na każdej sesji dawać sobie jako nauczycielowi takie wyzwanie, żeby w tych 5 punktach obserwować podczas sesji naszych klientów. Na pewno wtedy zaczniecie wyrabiać sobie w sobie taki nawyk, no i będziecie szybciej zauważać te wszystkie kwestie, o których powiedziałam dzisiaj u swoich klientów, co przeniesie się i na Waszą skuteczność, i na polepszenie efektów treningu Pilates u Waszych klientów. I oprócz tego, by kształtować tę uważność na sesjach, tę uważność obserwatora, bardzo zachęcam wszystkich nauczycieli Pilatesu do praktykowania uważności poza studiem z samym sobą.
Po pierwsze, jeżeli przychodzisz do studia na ostatnią chwilę, na sesje treningowe ze swoimi klientami, wpadasz do tego studia i przebierasz się w 3 sekundy i prowadzisz sesję, to bardzo będzie Ci ciężko wejść w potrzeby Twojego klienta z tym spokojem i z tym właśnie tak zwanym ruchomym okiem. Będziesz rozkojarzony, przebodźcowany i tak naprawdę nic z tego nie wyjdzie. A podstawą jest Twoje ugruntowanie i Twój spokój, aby móc ten spokój i ugruntowanie dać swoim klientom. Więc postanów sobie być może, że przed każdą sesją z klientem dajesz sobie taką minutkę, dwie wyciszenia, skoncentrowania uwagi na tym, co chcesz ze swoim klientem robić podczas sesji, również na wyciszeniu być może miliona swoich myśli, które do Ciebie przychodzą. I wiem, że nie zawsze jest tak łatwo, tak jak teraz mówię. Sama również zdarza mi się gdzieś po prostu robić coś szybko, ale przykładowo, jeżeli wjadę na przykład samochodem do studia, robię to zawsze, zawsze jak jadę do mojego studia. Ja akurat mam o tyle wygodnie, że mniej więcej podróż, jeżeli nie ma korków w Trójmieście, to zajmuje mi około 10 minut samochodem. Puszczam sobie taką medytację prowadzoną, która jakby jest tą medytacją zaczynającą poranek, mój dzień, w której wyciszam swój umysł, kontroluję swoje oddechy i puszczam taką intencję na dany dzień. I przykładowo, jeżeli jadę do moich klientów, to myślę sobie, że dzisiaj chciałabym poprowadzić sesje, które dadzą moim klientom luz w ciele. Albo kiedy jadę na szkolenie, no to nastawiam się, żeby jak najbardziej rzetelnie przekazać informacje, żeby przekazać wszystkie te wskazówki tak, aby moi kursanci, moi studenci wyszli z uporządkowaną wiedzą. I układanie takiego czegoś w sobie, uwierzcie mi, bardzo mocno przeniesie się na Waszych klientów, na osoby, z którymi współpracujecie i warto jest te techniki wdrażać do swojej rutyny jako nauczyciela Pilates. No i już kończąc ten dzisiejszy materiał, który mam nadzieję, że jest dla Ciebie przydatny, daj mi znać w komentarzu, jakich technik obserwacji Ty używasz w pracy ze swoimi klientami, czy skupiasz się w ogóle na tej obserwacji podczas sesji treningowych. Koniecznie daj znać, czy któryś z tych punktów, o których powiedziałam w tym odcinku, był dla Ciebie w jakiś sposób odkrywczy. Jestem bardzo ciekawa. A jeżeli te treści Ci się podobały, to oczywiście zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał i udostępnij te treści dalej. No i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!